Przez dwa dni w Ozimku młodzi sympatycy futbolu rywalizowali ze sobą w turnieju piłki nożnej Athletic Cup dwa tysiące dwadzieścia trzy. W pierwszy czerwcowy weekend o Puchar Burmistrza Ozimka powalczyło dwanaście drużyn w różnych kategoriach wiekowych.
Athletic Cup to jeden z największych turniejów młodzieżowych w regionie. To ogromna promocja dla naszej gminy, miasta, ale przede wszystkim dla młodzieżowych adeptów piłkarskiej Athletic Ozimek.
W sobotę gramy bez klasyfikacji, w niedzielę już jest klasyfikacja generalna prowadzona wśród drużyn, także puchary na niedzielę są przygotowane. W sobotę medal dla każdego uczestnika za udział, bo są to mniejsze dzieci, także stawiamy na zabawę.
Do rozgrywek piłkarskich dzieci przygotowywane są przez trenerów, którzy niewątpliwie mają wpływ na jakość gry młodych sportowców.
Rywalizacja jest na pewno, chociaż tutaj nie nakładamy jakiegoś presji wyniku, po prostu dzieci mają się bawić i rozwijać, ale też być zaangażowani w to, co robią i spełniać się w swojej pasji.
Tego typu wydarzenia są okazją do aktywnego spędzania czasu w gronie znajomych i bliskich. Doskonale wiedzą o tym uczestnicy turnieju.
Jak ja z Szymonem gram w piłkę, to my się rozumiemy już bez słów. Na przykład wrzutki już umiemy na pamięć nawet.
Grać do końca i się nie poddawać.
Dużą rolę w aktywnym wychowaniu dzieci odgrywają rodzice. To właśnie oni wspierają swoje pociechy w sportowych pasjach, a na sportowych imprezach są ich wiernymi kibicami.
No oczywiście, trzeba kibicować naszej drużynie.
To jest fantastyczny rozwój dla dziecka. Ruch przede wszystkim. My w ogóle wszyscy tym żyjemy. Przez cały tydzień są treningi, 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 a w niedzielę, a sobotę mecze.
Każdy turniej to jest wielkie przeżycie. Sam tutaj syn mój gra, więc e, jak gdyby od wczoraj przeżywa, spać w nocy nie może. Tak samo rodzice i czy, czy trenerzy przeżywają jednak to spotkanie. Mimo że dla dzieciaków to jest najważniejsza jest zabawa.
To już piąta edycja piłkarskiego turnieju w Ozimku. Zawody, które powoli stają się lokalną tradycją, z roku na rok cieszą coraz większym zainteresowaniem.